To, co te radykalne, można powiedzieć, awangardowe nurty, które, które, które pojawiły się w dwudziestym wieku, tylko właśnie czy jest możliwe na, na gruncie awangardy, może nie tyle stworzenie, ale czy odnalezienie właśnie jakby takiej myśli konserwatywnej, która akcentuje porządek, można powiedzieć, taki wertykalny bardziej, przeciwstawiający temu porządkowi horyzontalnemu awangardy, awangardy lewicowej, jeżeli chodzi o wartości. I tutaj pojęcie padło już modernizmu konserwatywnego, czy, czy, czy też takie pojęcie też padło podczas kongresu w odniesieniu do postawy profesora Scrutona, konserwatywnego rewolucjonisty. I w polskiej, w polskiej sztuce awangardowej okazuje się, że jest pojęcie awangardy konserwatywnej. Pojęcie, które wprowadził performer, no legenda polskiej sztuki performer, właśnie sztuki awangardowej, Zbigniew Warpechowski. I to pojęcie, wydaje mi się, ono jest bardzo interesujące, bo okazuje się, że można odnaleźć wielu artystów, którzy, którzy w takim pojęciu by się odnaleźli, to znaczy jakby awangardy, jeżeli chodzi o, o, o szanowanie zdobyczy sztuki dwudziestego, dwudziestego wieku, jakby czerpanie z eksperymentu, a z drugiej strony właśnie jakby hołdowanie pewnym wartościom, wartościom konserwatywnym. I tutaj może jakby nawiązując też do tej, do tej, do tej pięknej do tej, tego katastrofizmu, czy, czy jakby do tego wymiaru tej katastrofy, która nas otacza, która właśnie jakby była zaprzeczeniem piękna, chciałbym powiedzieć o, o może jednej takiej pracy czy, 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 czy działalności artysty, którego też zaliczam jakby do, do, takiej, do, takiej, do tego nurtu awangardy konserwatywnej, Jacka Adamasa, który wyrasta, czy jest artystą wyrastającym właśnie z tego nurtu sztuki krytycznej, posługujący się językiem, którym posługują się artyści jakby wychodzący z lewicowych przesłanek i kontestujący te wartości. Natomiast on jakby w swoich pracach, można powiedzieć, udowadnia, że jest możliwe zatrudnienie tego języka, czy wykorzystanie tego języka też jakby w obronie pewnych wartości, które można też jakby wiązać z takimi pojęciami jak niepodległość, czy, czy suwerenność, tak? czy, czy patriotyzm, prawda, więc tutaj te, te pojęcia, te pojęcia się pojawiają. I tak może tylko na koniec dodam o, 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 jego, o jego pracy, takich działaniach właściwie performatywnych, czy akcji, akcjach, które ten artysta realizował. To jest artysta mieszkający niedaleko Olsztyna, jakby w swoim regionie głównie działający, aczkolwiek te akcje się odbijają dosyć szerokim echem. Jedną z jego, z jego projektów były działania związane z pomnikiem, który, który w miejscowości Pieniężno został wzniesiony w latach czterdziestych, upamiętniający sowieckiego generała Iwana Czerniachowskiego, który to pomnik No właśnie, jak wiele pomników takich komunistycznych w Polsce istniało, jeszcze nadal istnieje, świadcząc o pewnej, o pewnej, jak mi się wydaje, takiej chorobie pamięci, to znaczy jakby wprowadzaniu w sferę publiczną, mówię o, już o latach po osiemdziesiątym dziewiątym roku, gdzie te pomniki są obecne. Nie mówię tutaj o pomnikach nagrobnych, mówię to o takich symbolicznych pomnikach, które jakby upamiętniają takie, takie postaci, które świadczą o, o właśnie pewnej chorobie pamięci, o, pewnym, o chorobie zapomnienia, jakby, gdzie ta sfera symboliczna moim zdaniem właśnie tym publiczna, tym, tym na tą chorobę cierpi. Jacek Adamas, używając języka sztuki awangardowej, performance'u, akcji, często radykalnej akcji, prowadził działania związane z tym pomnikiem, jakby, takie dosyć kontrowersyjne, które uruchamiały też media, ale co ciekawe też jakby uruchamiały pewną społeczną aktywność, tworzyły pewną grupę osób, które zaczynały jakby odzyskiwać, czy mieć chęć, żeby odzyskać tą przestrzeń, tak? Jakby przypominano, kim ten człowiek był, tak? Że to nie była postać chwalebna, która zlikwidowała Armię Krajową na Wileńszczyźnie, więc można powiedzieć, jakby te, te akcje zaczęły, zaczęły przynosić pewne wymierne rezultaty jakby. I no, ostatecznie skończyło się to na tym, że ten pomnik został, został rozebrany, zniszczony. Zresztą Wojsko Polskie go rozebrało, co też, co też dla, dla artysty było takim, można powiedzieć, symbolicznym znakiem. On zrobił taką akcję, taki właściwie performance już na gruzach tego i on, mówiąc o tym, powiedział, że to jest taki, taka piękna katastrofa. Więc jakby katastrofa.